Także cześć, z tej strony Patryczek i witam Was w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, co będzie w następnych update'ach, gdyż Critical Ops dał nam informację odnośnie dwóch następnych update'ów. Pierwszy z nich będzie zawierał, tutaj sobie sprawdzę, no będzie ogólnie rocznica, już chyba piąta albo szósta, chyba piąta według Google'a, rocznica Critical Opsa, no bo oni chyba nie liczą tych pre-alfy i bety, więc będzie to chyba piąta rocznica, z tego co się nie mylę, Critical Opsa. Oraz będziemy mieć jeszcze Critical Pass nowy sezon, no to to już tak jakby to są do nas przyzwyczaili twórcy. Będziemy mieć jeszcze co to jest? No będziemy mieć pomeczowy booster expa, czyli no tak jakby nie mam do końca pojęcia, co to będzie. Mamy jeszcze Case Content Preview, czyli no możemy sprawdzić, co zawiera dana skrzynka i to też nie do końca jestem w stanie pomyśleć, jak to będzie działało. No bo jeżeli to będzie działało w ten sposób, że kupujemy skrzynkę, no i możemy sobie sprawdzić jej zawartość, to to będzie takie trochę useless, no bo no już wydaliśmy pieniążki na tą skrzynkę, więc to nie jest tak jak w Counter-Strike'u, że musimy jeszcze kupić klucz, dzięki czemu miałoby to jakikolwiek sens. Ale no tutaj takiego sensu by ogólnie nie miało, bo to tak jakbyśmy ją po prostu otworzyli. Czy sprawdzimy jej zawartość już zakupionej, to nie byłoby zbytnio sensu. Aczkolwiek jeżeli byśmy mogli sprawdzić zawartość następnej skrzynki, którą byśmy mieli otworzyć, to też ciekawe by było, czy delay na następną skrzynkę by się jakoś zmieniał, czy też nie, bo to jest dość dobre pytanie. No i nie wiem, jak twórcy by to rozwiązali, no bo jednak twórcom zależy na tym, żeby skrzynki były kupowane, żeby dalej pieniądze się ruszały w tej gierce, co jest dość no, do zrozumienia, tak, okej, no gra nie leci sama z siebie, nie zarabia sama na siebie, tylko po prostu muszą być jakieś płatności w tej grze. W tym wypadku akurat no, Critical Ops z tego względu, że jest darmowy, no to ma na przykład skiny, tak, więc tutaj też to jest bardzo super opcja, gdzie one nie są pay to win, wszystko jest super ekstra i wszyscy mają równe szanse na grę, bez względu na to, czy płacą, czy też i nie płacą. Na przykład w Modern Combat 5 Blackout czy w Call of Duty to troszeczkę to inaczej wygląda, bo w Call of Duty możecie sobie kupić no lepszy karabin i jest wam troszkę albo i dosadnie lepiej i łatwiej przeciwko podstawowym graczom, chociaż ta podstawowa M4 w Call of Duty jest zaskakująco dobra. No i tutaj tak jakby no nie do końca jestem w stanie określić, jak to będzie działało, ten Case Content Preview, no ale myślę, że to będzie coś takiego, że Jak mamy w sklepie skrzynki, no to powiedzmy co 15 godzin będziemy mogli sprawdzić, co skrzynka, jaką możemy kupić, zawiera. No tam powiedzmy co 24 godziny, bo co 15 to jest jakaś kurde godzina z dupy wyciągnięta, no ale tak powiedzmy co 24 godziny będziemy mogli sprawdzić, co zawierają dane skrzynki, czy powiedzmy premka co zawiera, standardowa co zawiera i eventowa. No i będziemy mogli zdecydować, czy chcemy ją kupić, czy też nie. Ale to takie moje tylko całkowicie przypuszczenie, no bo no nie mam pojęcia, jak oni chcieliby to rozwiązać, no ale coś takiego chcą wstawić, no to nie mam dla nich, nie ma to dla mnie żadnego złego wpływu dla gierki, także myślę, że wszystko będzie dobrze. Jeżeli chodzi o rocznicę Critical Opsa, no to jest parę spekulacji. Jedna spekulacja jest taka, że pojawi się stary nóż z początkowych wersji gry. No i wygląda on tak, to był Critical Ops sprzed 700 lat, no i tam pamiętam, jak byłem na lanie w Grunwaldzie, takimi właśnie nożykami się grało. No i tam ogólnie był event, że tam chyba polsko-litewski mix grał na jakiś zakon. No i no tam był event, że chyba tylko się kosami grało. Nie wiem dlaczego, ale takie coś było. No a tak naprawdę to ta kosa wyglądała tak, no nie? No i ciekawe, czy taka kosa by wróciła do gierki. No i też w jakim by to miało, jaką by to miało formę, czy byłaby darmowa dla każdego, czy po prostu do trafienia ze skrzynek, czyli jak zwykle bardzo, bardzo mało osób by ją dostało, jak na przykład animacje do MPX-a, czy teraz ostatnio były rękawiczki, no nie? W sensie akurat rękawiczka była z Lucky Spina, no ale to podobnie. Ogólnie też taka informacja, żeby wszystkie odblokować rzeczy z Lucky Spina, trzeba było chyba 18 700 coś tam wydać kredytów. Także troszeczkę dużo, aczkolwiek mieliście rękawiczki, mieliście rewolwer i mieliście nóż, także nie wiem, czy to się do końca nie opłacało, ale 18 tysięcy kredytów to jest prawie chyba 400 zł, coś takiego, także no to mniej, tam powiedzmy 320. Także no to nie jest aż tak, to jest dość dużo gotówki, no nie, więc to nie wiem do końca, kto otwierał i kto dropnął coś, no to możecie napisać w komentarzach. Ja otworzyłem dwa Lucky Spiny i dostałem dwie skrzynki, z których dostałem same gówno. Te halloweenowe, bo ogólnie z tych halloweenowych dostałem tylko jeden tier trzeci MPX, a reszta to jakieś kompletne dziadostwo. No ale dlatego nie było też openingów z tych skrzynek, no bo skoro nic fajnego nie trafiłem, no to też tak jakby nie chciało mi się do końca tego nagrywać. Bo mogłem nagrać, że otwieram sobie tam, w sumie otworzyłem chyba z 7 skrzyneczek. No i powiedzmy jeszcze tam otworzę sobie te z karnetu. No i mógłbym to tego nagrać, ale w sumie to tak chyba nie ma zbytnio to sensu, jak zbytnio nic dobrego nie poleciało. No ale w porządku. No i następny update to będzie update grudniowy, czyli świąteczny. Będzie oczywiście Winterfest, ale w Winterfestie mamy taką ciekawostkę, że to już jest trzeci Winterfest, czyli trzeci rok z rzędu mamy świąteczny event.
No i już dwa eventy były, więc najprawdopodobniej na 99% jakieś skiny się powtórzą. Pamiętajmy, że dalej w świątecznym evencie była tylko jedna kosa, był to remix Wrapped, czy jak on tam się nazywał. Także ja spekuluję, że pojawi się nowa kosa świąteczna. No i ciekawe, jakie skiny by powróciły z tych poprzednich Winterfestów, bo wiem, że troszkę jest skinów, którzy ludzie by chcieli, żeby wróciły, jak na przykład Uratio Gingerbread, który akurat posiadam. No i na przykład AK-47 Glacier, bo też te skiny ludzie po prostu lubili, a Glacier nie był taki akurat zły. No i też jest niższym chyba tierem, także myślę, że twórcy nie byliby jakoś strasznie źli i pewnie by go dodali, chociaż nie jestem do końca tutaj przekonany. Będzie nowy nóż i teraz mój strzał w ten nowy nóż to będzie to nóż motylkowy. Taki jest według mnie pierwsza sprawa. A druga sprawa to, że może być to taka laska Mikołaja. Też jest taka opcja według mnie, no bo skoro ostatnio był klucz francuski, kurde, czemu ja to dziwnie mówię? Klucz francuski, no to skoro był event halloweenowy, był klucz francuski, no to na święta może być taka laska, taka, wiecie, lizakowa, nie taka laska, o jakiej wy myślicie, wy wstrętne dzieciaki. No i dalej mamy jeszcze nową broń. I teraz tak, no ja dalej tutaj walczę o to, żeby pojawiła się ARK ze scope'em, czyli AR to jest Assault Rifle, czyli ogólnie coś w rodzaju SG, tylko że po prostu ze scope'em. No i bardzo bym chciał takie coś zobaczyć, bo byłaby to pewnie jedna z moich ulubionych broni, bo ogólnie w Counter-Strike'u jak sobie pogrywam, no to głównie gram właśnie brońmi z scope'em, czy to AWP, czy to SG, czy to AUG, no bo one są po prostu fajne i bardzo fajnie się nimi gra. No i fajnie by było według mnie, aby taka ARK wpadła, a też ludzie już od dłuższego czasu mówią, że SMG, shotguny i ogólnie, no to już tak jakby zostawmy to w spokoju. Shotgunów raczej nowych, jeśli shotgun jeszcze jeden może się pojawić według mnie i byłby to coś w rodzaju maga, czyli po prostu zamiast ładowania pojedynczego, to byłby magazynek tak jakby do shotguna. No ogólnie, że masz cały magazynek, wkładasz do shotguna, no i strzelasz, a nie, że pojedyncze łuski ładujesz. Według mnie taki shotgun mógłby się też pojawić w gierce, no bo to też nie jest zbytnio jakaś inwazyjna rzecz, a no kolejne urozmaicenie rozgrywki, co nie? No i co? No i kolejny Critical Pass sezon 10, czyli najprawdopodobniej pod koniec pasa będą oczywiście w darmowym pasie skrzynki świąteczne, pewnie będzie jedna albo dwie. Tak strzelam, bo raczej no, twórcy powiedzą, że to jest tak jakby prezent dla Was. No i ogólnie najprawdopodobniej pod koniec pasa właśnie jakaś taka skrzyneczka eventowa się pojawi tego świątecznego. No i ogólnie pewnie na koniec pasów pojawiły się kosy oczywiście. Chociaż też pamiętajmy, że jest jeszcze prototyp AUG Tier 6, Jest to AUG Modliszka i jeszcze jej w grze nie widzieliśmy, a już w przeciekach kiedyś, kiedyś ona się pojawiła, także też można by było strzelać, że na przykład w no, tym update'cie 1.12, który będzie za chwilkę, będzie to update ten rocznicowy, tak? No to w tym update'cie mogłaby się pojawić według mnie ta modliszka, no bo to też nie jest zbytnio jakiś taki update, że tak powiem, no świąteczny, no nie? Było Halloween, to było święto. No i też nie jest to jakiś tam update typowo pory roku, no bo już jesień dobrze się zaczęła, a niedługo w ogóle zima, więc tak ogólnie to taki sezon z dupy się pojawia, no bo w sumie to nie jest ani jesień, ani zima, ani Halloween, ani święta Bożego Narodzenia, więc taki AUG Mantis według mnie miałby szansę się pojawić w takim właśnie sezonie bez zbytnio określonego tematu. Także co, to by było na tyle według mnie. No i co, pojawi się tutaj Wam link w opisie do Instagrama, Discorda, możecie sobie tam wpaść, bo bardzo byłoby miło. No i jeżeli Wy też nie jesteście na Instagramie jeszcze, wy gagatki jedni, to wpadajcie, bo tam też są fajne zdjątka. No i co, ogólnie też przepraszam czasami za mój głos, ponieważ tam mam ogólnie no troszeczkę chory jestem jeszcze, no i tak troszeczkę dziwnie mówię. No ale taka sytuacja wynikła. Wróciłem też ze świąt tych, no co się jeździ po grobach. No i ogólnie też zbytnio czasu nie miałem na nagrywanie odcinków, także nagrywam to troszeczkę później. Już tam widziałem, że Keslik wrzucił film, także nie zdziwiłbym się, jakby to było troszeczkę mniej wyświetleń, no ale kit z tym. No i co, no do następnego odcinka, trzymajcie się na razie, napiszcie, jak Wam się podobają moje propozycje, czy chcielibyście karabin ze skopem, czy chcielibyście stary nóż, żeby powrócił, a może po prostu na rocznicę Critical Opsa, no nasi deweloperzy daliby każdemu graczowi jakąś liczbę skrzynek, to też byłoby fajne, chociaż wątpię. Dobra, elo.